Harry Potter to uniwersum, w którym możemy poznać wiele fantastycznych zwierząt, o czym opowiadałam Wam już kiedyś. A dzisiaj zastanowimy się, czy w tym uniwersum, tym świecie przedstawionym są jakieś polskie akcenty. No właśnie. I tutaj pojawia się mały problemik, bo mianowicie na przestrzeni filmu Fantastyczne Zwierzęta dowiemy się, że przyjaciel Newta Scamandera, czyli właśnie tego magizoologa z Fantastycznych Zwierząt, miał przyjaciela Mugola, który był charłakiem i który posiadał prawdopodobnie polskie pochodzenie miał ten nasz bohater. Ten bohater był przedstawiony taki trochę stereotypowo, taki inżynier, specjalista od kiełbasek, typowy Kowalski, byśmy powiedzieli, w wersji amerykańskiej oczywiście, jak oni to sobie wyobrażają w serialach popularnych Polaków. Natomiast jeśli chodzi o fantastyczne zwierzęta czy inne istoty magiczne, byłby tu problem. Teoretycznie moglibyśmy powiedzieć, że wiły, czyli te nimfy, te piękne, mogłyby być również troszeczkę z naszego akcentu, ale chyba nie do końca, bo to bardziej popularne istoty magiczne w Bułgarii niż w Polsce. Zatem myślę, że w tym filmiku opowiem Wam o kilku istotach magicznych, które byłyby świetne do przedstawienia w uniwersum Harry'ego Pottera, a były niewątpliwie opisywane jako magiczne istoty związane z Polską albo z rejonem po prostu u nas Europy Środkowej i chodzi oczywiście o bohaterów z mitologii słowiańskiej. Byłoby super, gdyby na przykład w świecie Harry'ego Pottera znalazł się Leszy, czyli strażnik lasu, znany też jako Borowy. Ja kiedyś przedstawiałam Borowego jako po prostu takiego właśnie pana mieszkającego w lesie, który mógł przedstawiać się jako postać niedźwiedzia również. Ale Leszy to również tutaj istota magiczna z takimi rogami, porożem, taki duch lasu i w takiej wersji jest tutaj pokazany. W uniwersum Harry'ego Pottera przypomnę, że są trytony, a dość osobliwą opcją takiego trytona mógłby być utopek, czyli po prostu zbuntowany anioł, który wpadł do mórz oceanu w kałuż i przybrał formę niby to takiej syreny, niby takiego wodnika, który na przykład miał właśnie błoniaste palce, uszy przypominające płetwy rybie, ale także, co ciekawe, jako że to był niby diabełek, to też kopyta.
I takiego tutaj możemy mieć wodnika z naszego folkloru. Z zwierząt magicznych to myślę, że złota kaczka, która była zaklętą królewną, to legendy warszawskie oraz no oczywiście bazyliszek. Ale bazyliszek nie jako wąż, tylko hybryda koguta z wężem i oczywiście posiadający cechy zabijania wzrokiem. I tu się oczywiście kłaniają legendy warszawskie. No to postać bazyliszka byłaby taka powtórzona troszeczkę, trochę innej wersji, więc mógłby to być jakiś regionalny bazyliszek dla Harry'ego Pottera. Z fantastycznych zwierząt no nie brakłoby na przykład takich akcentów jak magiczne ptaki. I tutaj pojawia się kwestia oczywiście ptaka wiatra, ewentualnie raroga, czyli mamy tutaj naszego magicznego ptaka z mitologii, który był związany ze słońcem lub na przykład ze zmiotaniem piorunami. Patrz, ptak wiatr ma właśnie szpony w kształcie błyskawic. Ale jeśli mowa o miotanie błyskawic, no to oczywiście żmij. Jako wąż, który żyje w niebie, porusza się po niebie. I ten wąż teoretycznie w Harrym Potterze mógłby mieć coś wspólnego na przykład z jakimiś zaklęciami. Patrz w przypadku gromoptaka opisanego w filmie o kanonicznych, fantastycznych zwierzętach. Z niebezpiecznych istot to mogłaby być na przykład zmora, czyli właśnie taka postać, która żywi się naszymi snami, naszą energią, taka trochę wampirzyca energetyczna. Zmora na przykład tutaj przedstawiona jako taka blada kobieta z kocimi uszami. Z fantastycznych zwierząt to oczywiście mamy jeszcze chowańca, czyli kota z płomieniami na głowie i ciele. I ten chowaniec ma takie specyficzne imię Hobołt, ale na przykład z kotowatych jest taki ryś, który daje prezenty dobrochoczy. No to mógłby być fajnym odmianą taką na jakieś czarodziejskie święta związane z rozdawaniem prezentów. A takim demonem, który mógłby przynosić pecha czarodziejom, mogło być ciche dziecię. Ciche dziecię, czyli ta dziewczynka na końcu na tym rysunku pokazana, która była związana z epidemiami. To oczywiście tylko taki krótki przegląd, szybki tych fantastycznych, powiedzmy, postaci. Jakie wy macie propozycje, jakie znacie magiczne zwierzę, jak istotę, która jest związana z naszym rodzimym folklorem i nadawałaby się do uniwersum Harry'ego Pottera? Piszcie w komentarzu pod tym filmikiem. Wkrótce kolejne nagrania związane z Harrym Potterem. Będziemy wspominać na przykład o filmach, o książkach jeszcze, może jakichś teoriach fanowskich, ale zobaczymy, jak to będzie dalej. Przypomnę, że świętujemy 25 lat Harry'ego Pottera w Polsce.